Siema widzowie, w dzisiejszym filmie bym wam chciał pokazać parę bardzo fajnych sztuczek, które pomogą wam wygrać grę. Zapraszam do oglądania. Pierwszą taką sztuczką jest to, że jak kogoś zabijesz, to nigdy nie tańcz, bo ciebie karma dopadnie. Nigdy. Ale tak na serio pierwszą sztuczką jest budowanie potrójnych ramp, coś takiego. Bo wtedy jak ludzie będą próbować was zastrzelić, będą mieć ciężej, bo będą musieć albo od dołu skolapsować, albo od mm, boku będzie o wiele im ciężej. Coś takiego. I wtedy was tak łatwo nie skolapsują. To jest bardzo pomocne. Drugi to jest, jeśli macie, jeśli jesteście bardziej doświadczeni, to możecie zrobić coś takiego. Nie pamiętam, czy to już się nazywa triple edit, czy inaczej. Ja na to mówię po prostu tri-, triple edit. Chociaż to nie jest. Jest to również pomocne. I bardzo proste. Bo jak ktoś będzie na high, na high groundzie i będzie próbował was zastrzelić, to macie daszek i, i podłogę, przez to was jest ciężej zastrzelić. A jak was będzie podjeżdżał, to wy możecie zrobić coś takiego. Jak macie już ten daszek, on strzela, to możecie po prostu najzwyklej... Mi się znowu nie udało. Nieważne, przejść. Przez to jest to bardzo pomocne. Tylko uważajcie, bo wtedy łatwo mogą was kolapsować. Pokażę wam teraz tak naprawdę, jak to się robi. Oczywiście sam siebie skolapsowałem. Pamiętajcie, żeby nie robić czegoś takiego. Bo to jest głupota. Bo potem wam to się zniszczy, a ja właśnie tak często robię. Nie możecie tak, musi... Znowu mi się tak postawiło. Chwilę. To nie jest łatwe, przypominam. Ale ciężkie też to nie jest. Tylko po prostu... Ani dzisiaj świetnie idzie. Jezu. Jak się nie grało przez A jak już jesteście, to nigdy nie róbcie czegoś takiego, bo się skolapsujecie, bo nie będzie się na czym y, trzymać. Do kolejnej sztuczki musicie mieć pompę, jakąkolwiek, tylko nie szybką. Na przykład z Paza Tacticala. Jak macie taki boksik, jest was przy, jak wasz przeciwnik ma taki boksik, to można łatwo go zniszczyć. Chwilę się robiło. Tak, tak, tak. Nie, źle to zrobiłem. Chwilę, nie pamiętam już. Ale można coś takiego zrobić i szybko przejść i mu walnąć pompę. Powiedz. Pamiętam, że to się robiło na skos. Tak, tego nie ma. Tak, możecie, możecie podmienić mu daszek, jak nie będzie trzymał. O. Więc to jest bardzo łatwe. Możecie mu łatwo podmienić daszek, otworzyć. On pewnie na was otworzy i, i mu wtedy lepę na ryj dać. Bardzo pomocna, pomo, pomocna sztuczka. Trzecią chyba ostatnią e, dzisiaj. Przepraszam widzowie, że taki krótki film, ale no mam po prostu ochotę do nagrywania. Jest szybkie edytowanie. Albo, albo ścianę. Nie, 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 przepraszam. E, bardzo pomocne są robienie dziewięćdziesiątek. Ale oczywiście edytowanie szybkie też. Jak macie coś takiego i chcecie to szybko, możecie bardzo szybko to zedytować. Ja akurat bardzo szybko nie umiem edytować, więc wam nie pokażę. Bo mi się coś z klawiaturą ostatnio dzieje. No właśnie, o! No właśnie mi się coś z klawiaturą dzieje, dlatego nie mogę tak płynnie edytować. I w sumie na tym zakończę film, potem wrzucę może jeszcze jakiś jeden. A w sumie nie wiem.
Więc żegnajcie widzowie i do kolejnego filmu, który może być e, za parę minut, albo za godzinę, albo za parę godzin, nie wiem. Kiedy będę miał czas i ochotę, to wrzucę film. Więc żegnajcie.